Ta historia miała dwa happy endy, choć mogło się skończyć zupełnie inaczej. To w tym mieszkaniu na Ursynowie Maciek Pertkiewicz miał przetrzymywać misia koalę.
Jak to się stało, że australijski miś koala trafił do mieszkania znanego warszawskiego architekta? Ta historia miała swój początek podczas rozszalałych australijskich pożarów.
Fires continue to burn out southeastern Australia, and officials say the situation is only going to get worse.
Jak donosiły media, skala tego kataklizmu przerosła wszelkie wyobrażenia. Straszne pożary trawiły ogromne powierzchnie lasów, zabijając i niszcząc naturalne siedliska kangurów i misiów koala. Dziesiątki tysięcy zwierząt zostało osieroconych. Australijski premier zwrócił się do świata z prośbą o pomoc i adopcję osieroconych misiów. Jednym z nich był koala Kent, który szukał nowego domu. Na apel premiera Australii odezwał się architekt celebryta z Warszawy Maciej Pertkiewicz. Zadeklarował on swoją pomoc. Kent odnalazł nowy dom. Przebył długą drogę z australijskiego buszu do przytulnego mieszkania na warszawskim Ursynowie. Jednak radość misia nie trwała długo. Maciej Pertkiewicz wraz z grupą znajomych określonych nazwą Daj jej ten banan miał w planach daleki wyjazd do Wietnamu i Kambodży. Miś miał zostać w domu z kotami Maćka, które nie były do niego przyjaźnie nastawione. Wręcz ich się bał. To kolejne złe doświadczenie dla Kenta. Za wszelką cenę chciał wyruszyć z Maćkiem. Postanowił, że będzie udawał pluszową zabawkę i ukrył się w bagażu podręcznym. Dzięki temu spędził z Maćkiem 2 tygodnie. Wspólnie odkrywali Wietnam i Kambodżę. Kent zobaczył deltę Mekongu, świątynię Angkor Wat i spędził tydzień na rajskiej wyspie. Zostali prawdziwymi przyjaciółmi, a Maciek Pertkiewicz przyrzekł sobie, że już nigdy nie zostawi sam misia w domu. Cała sprawa zakończyła się szczęśliwie i miała dwa happy endy. Maciej Pertkiewicz nie chciał komentować sprawy.
Nie będę z nikim rozmawiał.
Dla wiadomości Cezary Fortuna, Warszawa Ursynów.